Oczywiście zaczynamy od dezynfekcji skóry dłoni. Przygotowujemy płytkę oraz skórki. Następnie aplikujemy Nail Prep Standard. Czekamy, aż odparuje. Przy problematycznej płytce dobrze jest użyć primer Delicato, żeby zwiększyć przyczepność materiału. I nakładamy bazę. Ja wybrałam bazę Flexi. Jest to moja ulubiona baza. Jest gęsta i bardzo elastyczna. Delikatnie ją poziomujemy i utwardzamy w lampie 60 sekund. Na utwardzoną bazę aplikuję kolorek 1266. Jest to kolor Wieczór z kocykiem. Zobaczcie, jak fajnie kryje. I wkładamy do lampy. Po utwardzeniu pierwszej warstwy nakładamy drugą warstwę koloru. I znów wkładamy do lampy. Całość pokrywam topem matowym Matte That. I oczywiście na koniec utwardzamy w lampie. Kolejny paznokieć pokrywam kolorem 1267. Jest to kolor o nazwie Romance TV. I utwardzamy w lampie. A teraz malujemy drugą warstwę. I znów utwardzamy. Kolejny kolor to Weekend w piżamie 1271. Utwardzamy pierwszą warstwę i druga warstwa. Po pokryciu drugą warstwą paznokieć wędruje znów do lampy. Kolejny kolor to numer 1270 o nazwie Nic dziś nie robię. I znów rączka wędruje do lampy. I druga warstwa koloru. I do lampki. I ostatni kolorek o numerze 1269 o nazwie Orzeszek na smuteczek. I znów do lampki. I druga warstwa.
Możemy utwardzać. I tak wygląda całość pokryta matowym topem. Jak Wam się podoba? Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zasubskrybujcie kanał Mistero Milano i wszystkie produkty, których użyłam do tej stylizacji, znajdziecie na stronie www.misteromilano.pl.